Cześć, siema mistrzowie, witam Was serdecznie. Na samo dzień dobry chciałem podziękować Wam za wszystkie łapki pod ostatnim filmem, za aktywność, za wyświetlenia, za wszystko, za komentarze. Przy okazji chciałbym zaprosić również wszystkich nowych widzów do klikania subskrypcji i klikania dzwoneczka, aby być na bieżąco z powiadomieniami. Zachęcam już oczywiście do rzucania łapek w górę i do zaglądania regularnie. Przy okazji chciałbym również zaznaczyć, że następny film chciałbym przedstawić w formie odpowiedzi takich Q&A. Także jeżeli ktoś ma jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach pod tym filmem, a my w następnym filmie postaramy się na te Wasze pytania odpowiedzieć. Także weekly update zaczniemy sobie od tego, bo bardzo dużo pytań było o Hulka, tego co tu stoi, co to jest i tak dalej, co to było. KTM MC5, lata 70., pojemność 420 w dwusuwie. Co on tu robi? Stoi. Powiedzmy, że na razie jest tylko na przechowaniu. Był też komentarz, dwa Fiaty, BMW nie ma. BMW jest, jeździ, śmiga, ma się dobrze. Od dzisiaj już nie są dwa Fiaty, a są trzy Fiaty. Magda dołączyła do Fiatowej rodziny. Magda sobie też kupiła Fiata, ale nie o tym jest kanał. Jeśli chodzi o gokarta, wracamy bardzo szybko tutaj do tego. Jest cylinder, który próbuję wyszorować. Nawet miałem go dać na szkiełko. Niestety, znaczy niestety, no stety w sumie to wiadomo, no on jest stary i w ogóle. Zobaczcie, aż to pod światło on jest czarny. No, wy widzicie, że jest czarny na filmie i on taki rzeczywiście jest. Tak się wlazł tutaj w żar, w brud, że nie idzie tego niczym doczyścić. Nie chciałbym go dawać na szkiełkowanie, no bo wiadomo, że szkiełkowanie, znaczy ostatecznie bym go oddał na szkiełkowanie i nie wiem, czy się tak nie skończy. Widzicie już tutaj różnych zabawek próbowałem, niestety ten brud nie chce puścić. Skończył mi się niestety do mycia silników płyn. Magda ma mi go kupić dzisiaj, także spróbujemy jeszcze z myjką ciśnieniową i gorącą wodą, jak to idzie. No i to jest cylek do gokarta, także no tutaj akcja trwa. Ogólnie problem polega na tym, że silnik do gokarta, który tutaj jest, bardzo szybko tylko przypomnę, był kupiony od faceta, któremu spalił się warsztat i niestety ten silnik był w pożarze. Znaczy nie chodzi jakby o samą kwestię temperatury, bo on nie został spalony, jest wszystko z nim jest ok. Kartery idzie bez żadnego problemu domyć, one ładnie wszystko puszczają, bo to zacząłem sobie ćwiczyć. Rewelacja, żaden problem, ale niestety o ile nie został spalony, to został zalany wodą. No i niestety tutaj pojawiły się jakieś takie wykwity rdzy, coś, ale kartery niegroźnie. Wał troszkę gorzej, ale jest zrobiony. Wał sobie leży już w tym zawiniątku tutaj zrobiona, jest nowa korba, jest przygotowany właściwie do montażu. Jeśli chodzi o cylinder, no to niestety, ale tuleja jest skorodowana i tutaj trzeba będzie zrobić szlif, no i wyczyścić te kanały wewnątrz, no bo no niestety się tutaj dostała woda i się zrobił burdel. No a przy okazji trzeba go wyszorować z tego czarnego syfu. Co ciekawe, głowica jest tutaj. Widzicie, niestety jest taki rdzawy ślad, to jest od wody, od gaszenia, ale sama głowica znowu jest troszkę utleniona, ale z niej syf puszcza, także ogólnie ten cylinder od gokarta miał już lecieć na szlif gdzieś pewnie w grudniu albo w styczniu, niestety dostępność tłoków do CZ-y. Tam gdzie zawsze biorą tego faceta, jeszcze potrzebuję parę rzeczy. Miała być pod koniec marca, z tego co wiem, zarzeka się, że to będzie zaraz, także mam nadzieję, że go wyszoruję, będziemy mogli wysłać i ogarnąć, żeby to przeszlifowali. Z tematem lecimy dalej, przy okazji tutaj mamy wydech od Kosa. To jest oryginalny tłumik, który był przy Kosie, jest taki troszkę Podniszczony, tu jest niestety sklepany, ale to będziemy ratowali. W środku nie jest uszkodzony, nie jest też zapchany, jakoś tam trzeba będzie go lekko spać, przepalić gdzieś tam jakąś opalarką czy palnikiem, ale ogólnie nie jest źle. Tutaj jedynie jest taka wgniotka od pedału hamulca czy coś, ale to tam wyciągniemy, ogarniemy. Poza tym jest w porządku. Próbowałem takim kocim woskiem ściągać z niego tutaj farbę i powiem wam, bo on był polakierowany, był jakąś tą, pomalowany, polakierowany. Był pomalowany jakąś tam, cholera wie, jakąś tą, jak zwykle jakimś tym lepikiem czy czymś i powiem wam, że lepik puścił, ale farba ta czarna pod spodem puściła, nie wiem, chyba oryginalna, puściła tym kwasem tylko tutaj. I tu gdzieś jeszcze w jednym miejscu. Reszta nie chciała w ogóle puścić, także jakaś farba ninja, będziemy musieli go wypiaskować. Także tutaj będzie jakość WSK, jakości Hondy nie robimy, czyli tłumika z Allegro nie dajemy. Nie wiem jak te RDI, ale te takie Hartmany i tak dalej, podobno dźwięk mają inny. Podratujemy tego i będziemy się cieszyć tym tłumikiem, także jeśli chodzi o to, to coś tu, no trzeba będzie to wypiaskować i polakierować, no i tyle. Korzystając z okazji też prysnęliśmy plastik od KTM-a na próbę, czy schodzi tutaj ta farba, te 100 warstw. I powiem wam, że schodzi. Z tego akurat schodzi, także koci wosk trzeba będzie uzupełnić i pościągać farbę z KTM-a. Także progres przy KTM-ie też jest. Temat cylindra od Kosa wygląda tak, że pojechał w tej chwili do szkiełkowania. Ze względu na to piaskowanie z przodu, no wyglądało to po prostu do dupy. Pojechał do szkiełkowania. Przy okazji też dobrałem do niego inną głowicę. Tam było lekko uszczerbione jedno żeberko, też pojechała do szkiełkowania, także tą górę też zrobimy, żeby ładnie wyglądała. Odnośnie tej wypiaskowanej tulei wewnątrz cylindra sprawa wygląda tak, że zgłosił się do mnie Oskar, powiedział, że to przeszlifuje, tylko mam kupić tłok na swój koszt i mu przysłać. Zobaczymy, muszę to przemyśleć w każdym razie. Miałem sprawny zestaw, mam niesprawny zestaw, ale nieistotne. Kolejna rzecz, zacząłem się tutaj zabierać za zapłon, dosłownie wpadłem tu na chwilę, ściągnąłem magneto. No i zobaczcie, to jest ciekawa rzecz, jeśli chodzi o zapłon. Coś tu było delikatnie uśmiechnięte, nie? Delikatnie uśmiechnięte i poprzecierane przewody. Także no, trzeba będzie to naprawić. Lecimy dalej. Jeśli chodzi o czwórkę, byłem się przejechać, wszystko jest z Haraszosi i w ogóle. Zdjęty boczek znalazłem, nawet musiałem kupować, bo znalazłem jeszcze gdzieś w gratach. Był taki nowy filtr, przy okazji ktoś pytał, skąd ten filtr jest. Kupiony gdzieś tam był na Allegro, sobie można go znaleźć, wpisując jakąś tam średnicę. Maszyna w pełni sprawna, gotowa, zmieniony olej w skrzyni biegów, filtr przygotowany. Niestety nie mam oleju do filtra, zamówiłem, ma przyjść. Zaimpregnujemy filtr, zmienimy, założymy boczek i maszyna będzie 100% sprawna, ale w tej chwili, no wiadomo, zarysowała się pokrywa, robimy remont generalny. Jeśli chodzi o harta, to na bagażnik wciąż czekam. Wydech jest przejęty przez Garego, Gary już go zrobił, wysłał jakieś zdjęcie, łapcie jak to tam wygląda. Korzystając z okazji, z wydechem poleciała też do Garego głowica, jeszcze tam jedną rzecz chciałem poprawić, także mam nadzieję, że w tygodniu te obie rzeczy do mnie wrócą. Z głowicą niestety musiał jechać tłok, więc trzeba było zrzucić cylinder i to też wysłać. Przy okazji zdjęcia cylindra też to jest takie podebranie, gdzie wchodziło oryginalne kolanko, żeby się ładnie tutaj wszystko licowało z kanałem i w ogóle.
Dyfuzor, który wykonałem, jest troszkę tu zrobiony pod większą średnicę kanału, który został też poszerzony. Niestety dyfuzor dosłownie minimalnie, ale minimalnie tutaj nie wchodzi. Także to też frezem sobie minimalnie poszerzymy samo tutaj to wejście. Zabezpieczymy, żebym tam nie wypiaskował przypadkiem gładzi. No i to będzie wszystko, jeśli chodzi o harta do zrobienia. Co tu jeszcze? A nie, jeszcze jest kranik. Oj, sorry. Zwężony, podebrany, zrobiona została taka nożem tarka, żeby ten wężyk się tu nie zsuwał. Nowa uszczelka korkowa z oryginalnym korpusem oczywiście gra. Wymienione rurki dobrane długością, tak jak tam jest mniej więcej w oryginale. Nowy odstojnik, uszczelnione wszystko. Porozwiercane przy okazji zostały też kanaliki wewnątrz, żeby troszkę poprawić przepływ. No i ogólnie czeka na montaż. Było też pytanie, co z CZ, kiedy CZ? CZ. O ile tutaj rzeczy nie przybyło, to udało się zdobyć lwią część, której szukałem nawet na grupie, dałem ogłoszenie, może ktoś wie, o co chodzi. Udało się zdobyć siedzenie do 511 i to w takim stanie, bym powiedział, nawet git, bo zobaczcie, pokrowiec jest cały, no wiadomo, tu dziś jest przystrzępiony na końcu, ale pokrowiec jest cały z obu stron, wszystko jest z tym się... Wezmę ten telefon, bo zaraz będzie w jakości Hondy. Ogólnie tylko tutaj przód jest troszkę. Ogólnie tylko przód tutaj jest troszeczkę naderwany, ale to zrobimy albo wymienimy ten przód. Podstawa troszkę pęknięta tutaj przy śrubach. W ogóle on jest bardzo specyficznie zakładane jest to siedzenie, ale to za dużo Wam nie będę tłumaczył, bo muszę sam się temu przyjrzeć, także będziemy musieli oczywiście rozebrać, ocynkować te wszystkie klipsy i jeszcze tam parę innych rzeczy, które też będę chciał ocynkować, to przy okazji dorzucę, wymienić te śruby na ładniejsze, no i żywicę pokleić, bo one w ogóle są z laminatu zrobione są te podstawy. Nie jest metal ani nic, tylko to jest włókno szklane. Także to też trzeba będzie, wiadomo, zrobić, ale ogólnie jestem zachwycony i co jeszcze jest najciekawsze z tym siedzeniem, powiem Wam, szukałem tego siedzenia, żeby je kupić. Tknęło mnie, skontaktowałem się ze znajomym, któremu sprzedałem jakieś trochę części do CZ, czy nie ma takiego siedzenia i się okazało, że ma takie siedzenie i powiem Wam więcej, to siedzenie należało wcześniej do mnie i było przy tej ramie, także gdzieś po pewnie 6 latach albo po 7 udało się odzyskać siedzenie konkretnie od tego egzemplarza. Zresztą mam chyba nawet zdjęcie, jak to siedzenie u mnie leży. Tak? No i z tego miejsca chciałem oczywiście bardzo podziękować Sebastianowi. Jeśli chodzi o to siedzenie, to sprawa wyszło tak, że zrobiliśmy takiego małego deala i można przyznać, że to siedzenie oddał mi po prostu za darmo. Także dziękuję <laughs> bardzo. Przy okazji tu oczywiście linkuję link do profilu Sebastiana, polskie motocykle zabytkowe, sportowe i tak dalej. On też zajmuje się CZ-ami, Metalexami i tak dalej. Zajrzyjcie sobie do niego na profil, też tam ma naprawdę kupę, kupę ciekawych gratów i fajnie by było u niego kiedyś nagrać jakiś odcinek.
Na dziś to by było tyle. No ale mam nadzieję, że przyjdą te rzeczy do Harta, będziemy mogli go w końcu skończyć, bo już nie mogę się doczekać i powiem szczerze, że chciałbym mieć no, jakość Hondy w Harcie. Przypominam, że następny film chciałbym wykonać właśnie w formie Q&A, także jeżeli ktoś ma jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach, oczywiście my z Magdą postaramy się na nie odpowiedzieć. Chciałbym przede wszystkim podziękować moim patronom za wsparcie, jakie mi okazują. Dziękuję Wam bardzo, panowie. Chciałbym również zachęcić wszystkich nowych widzów do rzucania subskrypcji kanału. Dawajcie dzwoneczek, rzućcie też komentarz dla zasięgu, rzućcie też łapkę w górę dla zasięgu, bo ostatni film fajnie poleciał do góry. Jeżeli chodzi o łapki, jeżeli chodzi o wyświetlenia, bardzo Wam za to wszystkim dziękuję. Dziękuję Wam za poświęcony czas. Życzę Wam wszystkim miłej niedzieli, no i do zobaczyska. Na razie. Cześć mistrzowie.